Czy kiedykolwiek czułeś, że istnieje coś więcej, coś większego, czekającego na odkrycie w tobie? Być może drzemiący potencjał, siła, o której zawsze wiedziałeś, że istnieje, ale nigdy nie wiedziałeś, jak się do niej dostać. To właśnie temat, który zostanie dogłębnie zbadany w niniejszym opracowaniu, moc czwartego wymiaru i w jaki sposób może ona zmienić twoje życie. Koncept czwartego wymiaru wykracza poza to, co postrzegamy za pomocą naszych pięciu zmysłów. Jest to przestrzeń rozszerzonej świadomości, gdzie czas, przestrzeń i ograniczenia fizyczne przestają istnieć jako absolutne bariery. To właśnie w tym wymiarze tkwi twoja moc korelacji zdolności kształtowania swojej rzeczywistości poprzez myśli, emocje i intencje. Wielu wielkich mistrzów i naukowców duchowych, takich jak Jacobo Grinberg, poświęciło swoje życie na badanie tego tematu. Grinberg w szczególności wykazał, że nasz umysł jest o wiele potężniejszy niż sobie wyobrażamy. Wierzył, że osiągając wyższe stany świadomości, dosłownie zmieniamy sposób, w jaki postrzegamy świat wokół nas. Teraz wyobraź sobie na chwilę, że posiadasz ukrytą moc, drzemiącą zdolność do kreowania własnej rzeczywistości. Ta moc nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale od tego, jak kierujesz swoją uwagę i energię. Nauka już zaczęła odkrywać mechanizmy leżące u podstaw tego zjawiska, pokazując, że nasze myśli nie są jedynie abstrakcyjnymi refleksjami, ale rzeczywistymi siłami, które kształtują nasz mózg, a nawet biologię. Pierwszym krokiem do dostępu do tego rozszerzonego wymiaru jest zacząć przeprogramować swoje myśli. To wymaga więcej niż tylko pozytywne myślenie. Chodzi o to, aby trenować umysł, aby działał na wyższej częstotliwości, harmonizując swoje myśli, emocje i intencje z rzeczywistością, którą chcesz stworzyć. Praktyka głębokiej medytacji jest kluczowa. Jednym z najbardziej transformujących narzędzi dostępu do czwartej wymiaru jest głęboka medytacja. Jednak nie chodzi o jakąkolwiek medytację, ani o po prostu relaks przez kilka minut. Mówimy o praktyce intencjonalnej i skupionej, która wykracza poza zwykłą ciszę, prowadząc cię do stanu poszerzonej świadomości. Ten rodzaj medytacji stanowi potężny most łączący cię z twoją najautentyczniejszą istotą oraz ogromnym uniwersalnym polem możliwości. Głęboka medytacja oznacza zwolnienie tempa, zanurzenie się w teraźniejszości i uznanie, że jesteś znacznie więcej niż tylko fizyczne ciało czy zbiór myśli i emocji. W tym stanie zaczynasz postrzegać siebie jako rosnącą świadomość, będącą częścią czegoś nieskończenie większego, ale jednocześnie mającą pełną kontrolę nad swoją wewnętrzną rzeczywistością.
Wyobraź sobie, że nurkujesz w ogromnym oceanie energii i informacji. Ten ocean to czwarty wymiar. Tam czas przestaje być liniowy. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieją w harmonii, dając ci nieograniczony dostęp do możliwości, jakie twój umysł może stworzyć. W tym miejscu wszystko, czego pragniesz, wszystkie odpowiedzi, których szukasz i wszystkie rozwiązania, których potrzebujesz, już istnieją potencjalnie, czekając tylko na to, abyś je przyciągnął do swojej rzeczywistości. Głęboka medytacja nie tylko relaksuje umysł, ale również uczy go rozpoznawania i współdziałania z tymi możliwościami. Poszerza twoje spostrzeżenie i wzmacnia intuicję, pozwalając ci spojrzeć poza pozory i zrozumieć głębsze znaczenie każdego doświadczenia. Jak praktykować głęboką medytację? Jeśli pomysł zanurzenia się w tym stanie wydaje się nieco odległy lub skomplikowany, zacznij od prostych kroków. Znajdź ciche miejsce, gdzie możesz usiąść wygodnie. Nie ma potrzeby trzymania sztywnych ani idealnych pozycji. Ważne jest, abyś czuł się swobodnie. Teraz zamknij oczy i głęboko oddychaj. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twoich płuc, zakotwiczając cię w teraźniejszym momencie. Wyobraź sobie delikatne światło rozpoczynające się w twoim centrum, być może w okolicy klatki piersiowej, i wyobraź sobie, jak to światło stopniowo się rozprzestrzenia. Zobacz, jak rośnie, wychodząc z ciebie i wypełniając przestrzeń wokół ciebie. Pozwól, by to światło symbolizowało twoją istotę. Wszystko, kim jesteś, wszystko, czego pragniesz i wszystkie możliwości, jakie tworzysz. Poczuj spokój i połączenie, jakie ta praktyka przynosi. To jakbyś przypominał sobie, kim naprawdę jesteś. Istotą bez granic, zdolną do tworzenia i przemiany. Podczas praktyki możesz zauważyć, jak w tobie rośnie uczucie pokoju i jasności. To jest rozszerzona świadomość, która rezonuje z czwartym wymiarem i pozwala ci spojrzeć poza ograniczenia świata fizycznego. Korzyści płynące z głębokiej medytacji są ogromne. Dzięki regularnej praktyce głęboka medytacja zaczyna przekształcać nie tylko twój umysł, ale także twoje ciało i energię. Badania naukowe wykazują, że regularna praktyka medytacji może zmieniać strukturę mózgu, sprzyjając większej klarowności umysłu, kreatywności i odporności emocjonalnej. Dodatkowo, poprzez połączenie się z własną głębszą istotą, zaczynasz rozwijać większą samoświadomość. To pomaga zidentyfikować i rozwiązać ograniczające wzorce, które mogą cię powstrzymywać od osiągnięcia pełnego potencjału. Głęboka medytacja jest jak latarnia morska, oświetlająca twoją drogę i prowadząca cię do stanu zgodności i harmonii z wszechświatem.
Przejście do świadomej wizualizacji medytacji stanowi punkt wyjścia do dostępu do tego pola nieskończonych możliwości. Jednak medytacja sama w sobie jest tylko jednym z elementów tego procesu. Teraz, kiedy nauczyłeś się uspokajać swój umysł i łączyć się ze swoją istotą, nadszedł czas, aby przejść do kolejnego kroku. Użyć świadomej wizualizacji, aby kształtować rzeczywistość, którą chcesz stworzyć. Świadoma wizualizacja jest naturalnym rozszerzeniem głębokiej medytacji. Podczas gdy medytacja łączy cię z czwartym wymiarem, wizualizacja daje ci moc kształtowania w intencjonalny sposób tego, co chcesz manifestować. Zapraszam do kolejnego tematu, w którym dowiemy się, jak zamienić swoje pomysły i pragnienia w aktywne narzędzie twórcze moc świadomej wizualizacji. Medytacja, jak już wiemy, stanowi fundament. Łączy cię z polem nieskończonych możliwości i ucisza szum umysłu, tworząc przestrzeń dla czegoś jeszcze potężniejszego – świadomej wizualizacji. Ta praktyka wychodzi poza zwykłe marzenie na jawie czy wyobrażanie sobie czegoś nieokreślonego. To jest świadomy proces, podczas którego tworzysz w swoim umyśle jasną i szczegółową reprezentację tego, czego pragniesz doświadczyć. Wizualizacja jest aktem twórczym. Budując mentalnie to, czego pragniesz z jasnością i intencją, wysyłasz sygnał do wszechświata, wibrację rezonującą w czwartym wymiarze. Ta wibracja w połączeniu z emocją, którą wkładasz w praktykę, determinuje prędkość i precyzję, z jaką twoje pragnienia materializują się na płaszczyźnie fizycznej. Na przykład, jeśli celem jest przyciągnięcie nowych możliwości zawodowych, sięgnij po coś więcej niż tylko myślenie o tym. Zamknij oczy i wyobraź sobie siebie w pożądanym środowisku. Poczuj zapach klimatyzacji lub kawy w biurze, posłuchaj dźwięków aktywnego miejsca, stukot klawiatury, szmer rozmów. Wyobraź sobie, że współpracujesz z kolegami, wykonujesz zadania z satysfakcją i czujesz się spełniony. Teraz najważniejsze. Wzbogać tę scenę o silne emocje. Poczuj radość z bycia częścią tego otoczenia, wdzięczność za tę nową okazję i zaufanie do swoich umiejętności. Im intensywniejsze te emocje, tym bardziej twoja wizualizacja stanie się prawdziwym doświadczeniem wibracyjnym, na które czwarty wymiar odpowiada. Klucz tkwi w emocjach. Emocja jest prawdziwym napędem świadomej wizualizacji. Tworzenie obrazów mentalnych to za mało. Musisz przeżywać je emocjonalnie, jak gdyby już były realne. Ta emocjonalna wytrzymałość wysyła jasny i silny sygnał do wszechświata, wyrównując swoją częstotliwość z tym, co chcesz przyciągnąć. Wyobraź sobie wizualizację jako transmisję radiową. Jeśli częstotliwość twojej stacji jest słaba lub niestabilna, sygnał dociera z zakłóceniami i przerwami. Ale gdy dodajesz emocje, to jakby zwiększasz moc nadajnika.
Twój sygnał staje się silniejszy, bardziej wyraźny i bardziej atrakcyjny. Oto sekret świadomej wizualizacji. Spraw, aby twój mózg i ciało uwierzyły, że to, czego pragniesz, jest już rzeczywistością. Badania pokazują, że mózg nie rozróżnia między rzeczywistym doświadczeniem a żywo wyobrażanym doświadczeniem. Kiedy wizualizujesz coś z intensywnymi emocjami, dosłownie trenujesz swój mózg i reprogramujesz swoje myśli, aby żyć tą rzeczywistością. Praktyczne wskazówki do świadomej wizualizacji. Stwórz spokojną przestrzeń. Wybierz miejsce, gdzie nie będziesz przerywany. Usiądź wygodnie i kilka razy głęboko oddech. Bądź uważny. Nie skupiaj się jedynie na ostatecznym rezultacie. Zwróć uwagę na wszystkie drobne szczegóły. Otoczenie, ludzi, kolory, dźwięki. Im bardziej rozbudowany będzie twój obraz mentalny, tym potężniejsza będzie twoja wizualizacja. Wykorzystaj wszystkie zmysły. Nie ograniczaj się tylko do wyobrażeń. Angażuj wszystkie swoje zmysły. Co widzisz, słyszysz, czujesz, dotykasz, a nawet wąchasz w tej scenie? Doświadczenie sensoryczne sprawia, że wizualizacja staje się bardziej realistyczna. Ożyw swoje emocje. Skup się na uczuciach, jakie chcesz doświadczyć, osiągając swój cel. Poczuj radość, entuzjazm, spokój czy wdzięczność tak, jakbyś już to przeżywał. Powtarzaj regularnie. Jednorazowe wizualizacje mogą inspirować, ale regularne powtarzanie ma o wiele większe znaczenie. Poświęć kilka minut dziennie na wzmocnienie swojego zamiaru. Przemień wizualizację w nawyk. Dzięki praktyce świadoma wizualizacja staje się naturalną umiejętnością. Z czasem zauważysz, że łatwiej wchodzić w ten stan umysłowy i emocjonalny. Ponadto zaczniesz zauważać, jak synchroniczność i okazje zaczynają pojawiać się w twoim życiu, wspierając twoje intencje. Wizualizacja jest jak ogród. Za każdym razem, gdy praktykujesz, jest to jak podlewanie nasion tego, co chcesz manifestować. Im bardziej się nimi opiekujesz i zwracasz uwagę, tym bardziej te nasiona rosną i kwitną, przynosząc spełnienie do twojego życia, o którym zawsze marzyłeś. Ostatnia wskazówka. Zaufaj procesowi i pielęgnuj cierpliwość. Chociaż świadome wizualizacje są niezwykle potężne, nie są magiczną różdżką przynoszącą natychmiastowe rezultaty. To proces, który wymaga czasu, dostosowania i zaufania. W następnym temacie będziemy zgłębiać, jak nauczyć się ufać naturalnemu przepływowi wszechświata oraz rozwijać cierpliwość, podczas gdy nasionka, które posialiśmy w czwartej wymiarze, kiełkują i kwitną w twojej fizycznej rzeczywistości. Zaufaj procesowi i rozwijaj cierpliwość. Manifestowanie z czwartej wymiaru jest potężnym procesem, ale wymaga czasu, cierpliwości i głębokiego zaufania.
Możesz to porównać do sadzenia nasion w żyznej ziemi. Nie zobaczysz rośliny kwitnącej następnego dnia. Konieczne jest podlewanie, troszczenie się i zaufanie, że natura będzie podążać swoją własną drogą. Tak jak nasiono potrzebuje czasu, aby wykiełkować, rosnąć i zakwitnąć, tak samo twoje intencje potrzebują przestrzeni, aby zsynchronizować się z energiami wszechświata. Kluczem jest unikanie pułapki niepokoju i niecierpliwości. Te uczucia działają jak chwasty w ogrodzie twojego manifestowania. Duszą one twoje zasiane intencje i tworzą opór, który może opóźnić lub nawet uniemożliwić osiągnięcie pożądanych rezultatów. Dlatego cierpliwość i zaufanie są filarami, które podtrzymują cały proces. Kiedy zaczynasz czuć frustrację, bo rzeczy nie ruszają się tak szybko, jakbyś chciał, pamiętaj, że dzieje się o wiele więcej, niż jesteś w stanie pojąć. Wszechświat pracuje w kuluarach, przestawiając klocki, łącząc zdarzenia, przynosząc właściwych ludzi do twojego życia. Czasami to, co wydaje się być opóźnieniem, w rzeczywistości jest przygotowaniem do czegoś jeszcze większego i bardziej zgodnego z tym, czego naprawdę potrzebujesz. Ważne jest zaufanie w procesie. Zaufanie oznacza nie tylko wiarę, że wszechświat działa na twoją korzyść. Oznacza to również uwolnienie się od obsesyjnej kontroli nad jak i kiedy rzeczy się wydarzą. To oderwanie jest aktem wiary i odwagi. To przypomnienie, że jesteś w zgodzie z czymś większym niż ty sam, siłą, która zawsze dąży do tego, co najlepsze dla ciebie, nawet jeśli nie zawsze jest to oczywiste w danym momencie. Ćwicz zaufanie, kultywując myśli takie jak jestem dokładnie tam, gdzie powinienem być lub wszystko układa się we właściwym czasie. Te stwierdzenia nie są tylko słowami, ale emocjonalnymi kotwicami, które pomagają zresetować twoją energię i utrzymać ją na wysokim poziomie, podczas gdy wszechświat działa na twoją korzyść. Zamień oczekiwanie w rozwój. Cierpliwość nie polega jedynie na biernym oczekiwaniu. Chodzi o wykorzystanie czasu oczekiwania do wzrostu, nauki i umocnienia się. Traktuj ten okres jako okazję do przygotowania się do tego, co manifestujesz. Zadaj sobie pytanie, jak mogę stać się lepszą wersją siebie samego, podczas gdy to się rozwija? Wykorzystaj ten czas, aby dopracować swoją wizję, dostosować swoje intencje i pracować nad własną ewolucją. Na przykład, jeśli manifestujesz nową możliwość kariery, wykorzystaj ten czas, aby zdobyć nowe umiejętności, poszerzyć swoje kontakty lub przygotować się mentalnie do sukcesu.
Znajdź znaki potwierdzające w codziennym życiu. Kiedy czekasz, zwróć uwagę na znaki i synchroniczności, które pojawiają się na twojej drodze. Często wszechświat wysyła małe wskazówki, że idziesz w dobrym kierunku. To może być luźna rozmowa, która przynosi nowy pomysł, nieoczekiwaną okazję lub przeczucie, które prowadzi cię w nowym kierunku. Te znaki są jak potwierdzenia od wszechświata pokazujące, że twoje intencje harmonizują się. Bądź czujny na te momenty i użyj ich jako paliwa, aby wzmocnić swoją wiarę w proces. Zauważaj każdą synchroniczność, nawet najmniejszą, jako znak, że wszechświat odpowiada na twoje wibracje. Dziękczynienie jako narzędzie wyrównania. Dziękczynienie jest potężnym narzędziem do kultywowania cierpliwości i wzmacniania zaufania. Kiedy dziękujesz, nawet zanim zobaczysz rezultaty, wykazujesz wiarę w proces. To podejście nie tylko podnosi twoją wibrację, ale także tworzy stan równowagi, który ułatwia manifestację. Zarezerwuj kilka minut dziennie, aby podziękować za dobre rzeczy, które już posiadasz, a także za intencje, które nadal są w procesie. Robiąc to, tworzysz cykl pozytywnej energii, który pomaga utrzymać wysoką wibrację podczas oczekiwania na rozkwit twoich intencji. Ćwiczenie praktyczne w kwestii zaufania procesowi. Wypróbuj to proste ćwiczenie. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Poczuj, jak spokój rozprzestrzenia się po twoim ciele. Wyobraź sobie nasienie sadzone w ziemi. Wyobraź sobie, jak podlewasz to nasienie swoimi pozytywnymi myślami i karmisz je swoimi podniosłymi emocjami. Zobacz, jak to nasienie powoli rośnie. Wyobraź sobie, jak stajesz się silną i zdrową rośliną, kwitnącą we właściwym czasie. Poczuj wdzięczność za cały ten proces. Dziękuj za każdy krok, wiedząc, że wszechświat zajmie się resztą. Regularne praktykowanie tego ćwiczenia pomaga przekształcić twoją niepewność w pewność siebie i niecierpliwość w cierpliwość. Zaufanie w proces staje się łatwiejsze, gdy nauczysz się słuchać swojej intuicji. Jest ona jak wewnętrzny kompas prowadzący cię w chwilach niepewności i pomagający zauważyć znaki wszechświata. W kolejnym temacie będziemy badać, jak wzmacniać tę intuicyjną więź, korzystać z intuicji jako potężnego narzędzia prowadzenia oraz odkrywać, w jaki sposób może ona stać się twoim najwierniejszym sojusznikiem w tej podróży manifestacyjnej. Twoja intuicja jest jak kompas, który zawsze wskazuje na twoją prawdziwą północ, nawet w środku chaosu. To bezpośrednie połączenie z czwartym wymiarem, źródłem mądrości, które wykracza poza logikę i ograniczenia myślenia racjonalnego.
Kiedy ufamy intuicji, łączymy się z wyższą inteligencją, zdolną do udzielenia odpowiedzi, do których świadomy umysł nie jest w stanie dotrzeć. Rozróżnienie intuicji od strachu jest kluczowym krokiem w tym procesie. Intuicja nie wymaga pośpiechu ani presji, jest spokojna, klarowna i często subtelna, jak szept. Natomiast strach, w przeciwieństwie do tego, jest hałaśliwy, niespokojny i zazwyczaj wywołany przez przeszłe doświadczenia lub obawy o przyszłość. Jednym praktycznym sposobem identyfikowania intuicji jest zwracanie uwagi na odczucia w swoim ciele. Czujesz lekkość czy ucisk, spokój czy niepokój. Te fizyczne sygnały mogą być potężnym wskaźnikiem właściwej ścieżki. Wzmacnianie intuicji wymaga praktyki i otwartości. Zacznij od kultywowania chwil ciszy i refleksji, czy to poprzez medytację, czy krótkie przerwy w ciągu dnia. Bądź czujny na synchroniczności, zdarzenia, które wydają się przypadkowe, ale niosą głębokie znaczenie. To może być niespodziewane spotkanie, wiadomość, która wydaje się mówić bezpośrednio do twojego serca, lub liczba, która pojawia się wielokrotnie. To są sposoby, w jakie wszechświat przekazuje swoje wskazówki. Im więcej praktykujesz zaufanie do swojej intuicji, tym silniejsza ona staje się. To zaufanie przekłada się na decyzje bardziej zgodne z twoim celem i na życie, które płynie łatwiej. Nie chodzi o porzucenie logiki, ale o zintegrowanie intuicji jako potężnego sojusznika, który pomaga zrównoważyć rozum i percepcję. Wyobraź sobie, jakie mogłoby być twoje życie, gdybyś mógł regularnie korzystać z tej mądrości, kierując każdym krokiem z jasnością i przekonaniem. To właśnie jest zaproszenie z czwartego wymiaru. Przekształcenie intuicji w filar twojej codzienności, wykorzystując ją do budowania rzeczywistości odzwierciedlającej twoją najautentyczniejszą istotę. To właśnie teraz będziemy zgłębiać, jak zintegrować to poszerzone połączenie z codziennością, uczynić je naturalną i transformującą praktyką. Przemiana czwartego wymiaru w część twojej rutyny to nie tylko wybór, ale również zobowiązanie do prowadzenia bardziej zgodnego, świadomego i pełnego życia. Proces ten rozpoczyna się od drobnych dostosowań w tym, w jaki sposób postrzegasz i wchodzisz w interakcję ze światem wokół siebie. Każdy moment twojego dnia to okazja, aby wzmocnić swoje połączenie z uniwersalnym polem możliwości i kształtować swoją rzeczywistość świadomie. Zwracaj uwagę na podejmowane decyzje, nawet w najprostszych sytuacjach. Jak reagujesz na korki drogowe? W jaki sposób radzisz sobie z nieoczekiwanym opóźnieniem? Każda reakcja odzwierciedla twój wewnętrzny stan. Zamiast dawać się ponieść frustracji czy przygnębieniu, zatrzymaj się i odetchnij. Pamiętaj o mocy, jaką masz, aby zmienić każdą sytuację.
Wyobraź sobie rezultat, którego pragniesz. Poczuj spokój i pewność osoby, która już pokonała wyzwanie, oraz zauważ, jak ta praktyka zmienia twoje postrzeganie. Dodatkowo, bądź czujny na znaki i synchroniczności. Ta wiadomość, która pojawia się we właściwym momencie, nieoczekane spotkanie z kimś, kto może ci pomóc, czy nawet nagła myśl, która rozwiązuje dawny problem, wszystkie te sygnały przypominają, że wszechświat odpowiada na twoje intencje. Zauważ te chwile, świętuj je i użyj ich jako motywacji do kontynuowania swojej drogi. Wprowadź proste praktyki, takie jak medytacja i wizualizacja, do swojej codziennej rutyny. Zarezerwuj kilka minut rano, aby wyobrazić sobie, w jaki sposób chcesz, aby przebiegał twój dzień. Wieczorem, przed snem, zastanów się nad dobrymi rzeczami, które się wydarzyły i wyobraź sobie kroki, które przybliżą cię jeszcze bardziej do swoich celów. Z upływem czasu te praktyki stają się automatyczne, a zauważysz, że żyjesz w stanie większego przepływu i harmonii. Przede wszystkim pamiętaj, że jesteś w ciągłym procesie wzrostu. Nie martw się o doskonałość. Ważny jest postęp. Każda pozytywna myśl, każda mała świadoma decyzja i każdy moment wdzięczności są inwestycją w osobę, jaką się stajesz oraz w rzeczywistość, którą tworzysz. Jeśli materiał ten poruszył cię i dostarczył nowych spostrzeżeń, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby kontynuować śledzenie kolejnych transformacyjnych nauk. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi lub rodziną, którym uważasz, że mogą skorzystać z tych praktyk. Razem zbudujmy społeczność ludzi wspierających się nawzajem i odkrywających swój prawdziwy potencjał.